Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Widać tutaj? Czy nie widać? Może wezmę i tutaj odwrócę kamerę, to Wam pokażę. Chodzą tam takie kury. Chodzą sobie. I nie trzeba daleko iść od Popești Leordeni, <laughs> wyjechać gdzieś w ogóle stąd, żeby doświadczyć takiego właśnie widoku. Są tutaj za kratą u kogoś w mieście, hodują sobie. Są, ganiają sobie szczęśliwe kury. Jedzą jakiegoś robaczka, dziobią sobie tak dzióbkami, dziobią, dziobią. Coś pięknego. Ale dzisiaj będzie o czymś, co jest w Polsce. I za chwilę Wam powiem i się dowiecie. Serdecznie Was zapraszam. Zacząłem tego vloga właśnie w tamtym miejscu, gdzie widzieliście gospodarstwo takie w środku miasta i to jest coś, co jest bardzo takie normalne i popularne w Rumunii. Ludzie nawet w mieście potrafią hodować takie kury i mają swoje zwierzaki. Nawet świnie wiem, że hodują i potrafią ubijać tą świnię i opalać na paletach, nawet w centrum Bukaresztu, w jakiejś innej dzielnicy. Także tak to wygląda. W Polsce niestety rzeczywistość jest inna. Jakiś pieseł tam szczeka na mnie. Mam nadzieję, że przyjaźnie, a nie, że zaraz podleci i będzie tu jakiś problem. Natrafiłem na taki kanał. Gdzieś mi to YouTube po prostu podpowiedział i nazywa się on Kurnik Kazika. Jeszcze raz Kurnik Kazika. I tam był właśnie taki film, gdzie zatytułowany jest Przyjdą i zabiorą ci kury. I obejrzałem sobie ten film. Ciekawy materiał. Tam pan pokazywał, jak wygląda u niego taki kurnik, jak to jest zorganizowane, jak te kury się tam po prostu hodują. Opowiadał dużo ciekawych informacji na ten temat. Obejrzałem sobie całego vloga. To jest jedyny, jaki obejrzałem z tego kanału. Nie miałem okazji i czasu oglądać więcej, ale to, co zostało tam powiedziane, no to po prostu wybrzmiało. I ja teraz tak na takim prawie cytatu będę chciał wam puścić urywek tamtego filmu, żebyście sobie mogli zobaczyć. Ty nie chodź tu do mnie, bo tylko szczekasz i robisz hałas. Będziecie mogli sobie obejrzeć, jak to wygląda, jak taki kurnik nawet wygląda, tak szczerze mówiąc, bo nie jest to może oczywiste dla nas, laików mieszkających w mieście, ludzi, którzy nie mają do czynienia z wsią, ludzi, którzy jeżdżą gdzieś tam sporadycznie i nie znają się na tym. Tak jak ja też się nie znam, ale mogę oceniać pewne rzeczy na podstawie swoich doświadczeń, przemyśleń, mieszkania tutaj w Rumunii czy też mojego mieszkania, jak to wyglądało w Polsce. Już teraz zapraszam Was na ten krótki materiał, będzie, nie wiem, około 3 minut podejrzewam. No i przejdę do mojego komentarza.
Napisał do mnie kiedyś w temacie kontroli weterynaryjnych, które są przeprowadzane w naszym kraju, robione takie, jakby to powiedzieć, naloty wśród hodowców drobiu. I pisaliście do mnie, ja już nie pamiętam, kto pisał, ani z jakiej miejscowości, że robione są kontrole weterynaryjne wśród hodowców drobiu. Przychodzi taka kontrola weterynaryjna, sprawdza, czy kurki są zdrowe, a jeśli znajdzie jakieś źródło wirusa, źródło choroby, to całe stado idzie do likwidacji. Podobno ludzie są zdesperowani do tego stopnia, że ukrywają swoje kurki gdzieś nawet po lasach, co jest już dla mnie naprawdę znakiem ogromnej desperacji i ogromnej troski o kurki, bo kurka, niezależnie od tego, czy jest to kurka, czy jest to kaczka, czy jest to chomik, czy jest to piesek, czy jest to kotek, jeśli podchodzimy do zwierząt z sercem, przywiązujemy się do nich, to nie chcemy, żeby przyszedł jakiś pan weterynarz i poddał eutanazji, czytaj, uśmiercił naszych kochanych przyjaciół. No bo nikt nie robi tego z psami, nikt nie robi tego z kotami, nikt nie przychodzi sprawdzać, czy pies jest zdrowy, bo jak nie jest zdrowy, to trzeba go uśpić. I uważam, że nie powinno się tego robić również w przypadku drobiu. No moi drodzy, to jest jakiś skandal, żebym ja musiał podejmować tak desperacki krok, jak zabieranie moich kur, przenoszenie ich gdzieś do jakiegoś kurnika ukrytego w lesie, aż minie ta cała afera związana z kontrolami, jakimiś komisjami weterynaryjnymi. No ale zobaczcie, przychodzi sobie, wyobraźmy sobie teraz taką sytuację. Idzie sobie komisja weterynaryjna przez wieś, I wchodzi do jednego, drugiego, trzeciego, czwartego gospodarstwa, w którym znajdują się kurki i załóżmy hipotetycznie zupełnie, że w pierwszej lokalizacji akurat trafiają na taki moment, że kurki na przykład mają jakiś tam katar lub jakąś inną chorobę wirusową, cieknie im z nosów, charczą, chrypią, ale hodowca stosuje zabiegi pielęgnacyjne, zastosował leczenie i czeka po prostu, aż kurki wyzdrowieją. Lekarstwo działa, wszystko jest na dobrej drodze do tego, żeby kurki wyzdrowiały, ale komisja podejmuje decyzję o likwidacji stada.
Ja już kiedyś miałem okazję robić taki film na temat kur. Było tak, że dzwoniłem nawet do jakiejś instytucji, chyba to był jakiś powiatowy inspektorat weterynaryjny, czy jeszcze coś tam, i tam pytałem o limit kur, jaki ma być postanowiony. I kiedyś było tak, że mieli wprowadzić, że możecie mieć 300 kur, jak 300 wojowników Spartan, <laughs> 300 i możecie te 300 mieć wojowników po prostu bez rejestracji. Ale jak już jest 301, no to trzeba zarejestrować. Chyba że coś się zmieniło. Ja już nie wiem. Musiałbym podzwonić znowu, zrobić sobie taką serię tych telefonów, zadzwonić jak to jest, wypytać, żeby być na bieżąco z tego rodzaju informacjami i wiedzieć po prostu, jak jest. Tak czy inaczej, to co ten pan zrobił na YouTubie, ja jestem bardzo wdzięczny, że ten materiał się pojawił, że ja na niego natrafiłem, że miałem okazję go zobaczyć, także dziękuję. I chciałem się właśnie odnieść też do tego, jak to jest. Bo tak jak widzieliście, tutaj w Rumunii nikt na to nie patrzy. Jakby tu ludziom zakazać hodowli tych zwierząt, albo jakby miały być takie wnikliwe kontrole, jak są w Polsce, ludzie by się tu wtedy dopiero zbuntowali, bo jak ja powtarzałem, naród rumuński jest takim bardzo uległym narodem. Oni to tak to na wszystko przymykają oczy, tam będzie kostka masła po 20 lejów, a no co zrobić, co zrobić, ce fak powiedzą, no i tyle, i nic nie zrobić. Ale jakby im tu zakazać hodowli świń, zakazać hodowli takich kur, tego wszystkiego, myślę, że byłyby grube protesty wtedy w Rumunii, bo tego ludzie sobie tutaj nie dadzą odebrać, przynajmniej w moim przekonaniu. Mnie się tak wydaje, znając tą mentalność rumuńską i to, jak do tego oni tutaj podchodzą, jak dla nich to jest ważne. I bardzo dobrze, że to jest ważne. Ja to właśnie pochwalam. To jest jedna z rzeczy, jaka tutaj na początku przykuła moją uwagę, mieszkając w Rumunii, odwiedzając rodzinę Any na wsi i nie tylko u niej, ale w ogóle cała wioska, wszędzie, wszędzie tak jest, że Te wsie wyglądają o wiele inaczej jak w Polsce, że są te zwierzęta, że każdy ma jakąś kurę, kaczkę, gęś, świnię, krowę, konia, owcę. I tak w miarę tego to taki pojechał samochód z taką intonacją moją. I 300 nagle biegnie tutaj. 300 kurcząt. Spartan. No i tak to jest. Także tego rodzaju, <laughs> słuchajcie, rzeczy. Aż się normalnie pogubiłem. Dajcie mi chwilę, bo sam z sobą czasami nie mogę wytrzymać. Już wiem, co wam chciałem tutaj dalej powiedzieć. Różnice pomiędzy wsią rumuńską, a pomiędzy wsią polską są bardzo znaczące. To jest tak w ramach tego podsumowania, jak to jest tu, a jak jest u nas w kraju. I to nie jest też tak, że jak ktoś się będzie mnie czepiało szczegóły, że w Polsce no nie ma jakichś gospodarstw i tak dalej. Pewnie to gdzieś jest, ale jak ja jestem na jakiejkolwiek wsi w Polsce, to tego nie widzę. Nie widzę tak, jak jest w Rumunii, gdzie jest to wszędzie, gdzie jest to wszędzie dostępne. I każdy coś ma i każdy coś od kogoś gdzieś kupuje, bo jak jeden ma gęś, a drugi nie ma tej gęsi, to ten, który ją ma, to kupi od niego. I tak się ludzie tutaj wspierają w jakiś sposób, wymieniają biznesy, prowadzą też takie, tak? Także jest to naprawdę coś, co mi się podoba, jeśli chodzi o Rumunię. W Polsce tego ja nie widzę. No tutaj środek miasta, Popeștilor Deni i często się zdarza, że bryczka z koniem przejeżdża, albo koń z bryczką, jak to woli. I to jest normalny widok. Ale w Polsce zobaczyć konia i bryczkę to już jest coś sporadycznego, nienormalnego. Mam nadzieję, że ten szlaban, który tu jest, to mnie nie pokara zaraz Bóg za to, co ja mówię i taki brrr, dostanę po prostu szlabanem w głowę, bo się wyrażam, ale mówię same pozytywne rzeczy. No. Więc kara boska mnie raczej nie powinna teraz spotkać. Jak zobaczycie tego vloga, to znaczy, że przetrwałem. Ale chcę się jeszcze odnieść do tego właśnie, jak jest w Polsce, do tego takiego reżimu, bo jest to wielki reżim, te kolczykowanie tych zwierząt, ta rejestracja, ta cały czas kontrola taka, że przyjdą wam, sprawdzą, czy kury są zdrowe, czy są chore, jak nie, jak są nawet w trakcie leczenia, to mogą powiedzieć, zabieramy i do utylizacji. Jest to moim zdaniem coś bardzo złego, co się dzieje, jeśli mówimy o Polsce. Nie ma takiej wolności. Ta wolność w moim przekonaniu jest ograniczana już do maksimum. Już nie wiem, jak jeszcze można, ale widać, da się jeszcze bardziej dokręcić śrubę, tak jak robiłem wczorajszego vloga, gdzie emocje mną rządziły i nie mogłem wytrzymać już. To dokręcają właśnie tą śrubę, tak? Dokręcają, a nie będziecie sobie hodować zwierząt, jakie tam kury. Przyjdziemy, o, ta kura ma katar, ta kura ma katar, zabieramy wszystkie. Ile tu jest ich? One nie rejestrowane, nie rejestrowane. Nie ma 300 Spartan, 300 tych nie ma, nie ma, no dobrze, jest tam 50. Zabieramy. Zabieramy do utylizacji. Do utylizacji. No trudno, proszę pana, no nie da się, no one są chore. Nie ma, że pan protestuje. Nie ma. 50 kur, proszę je oddać, zabieramy i tyle. My jesteśmy komisja tutaj lekarska, jesteśmy eksperci przez duże E i po prostu zabieramy wszystkie kurczaki. Nie ma, zmiłuj się. Nie ma, panie drogi, nie ma. Nie ma. Nie ma! Wy mędy, złodzieje! I oczywiście ciśnienie musiało mi się podnieść, bo czy to nie jest złodziejstwo zabierać komuś czyjeś zwierzęta? Nawet jeżeli one są chore, no to są, no i trudno, no to, ale to są czyjeś zwierzęta. Jak ktoś ma chorego psa i kota, czy też kota, to co też mu zabierzecie, bo i powiecie, że do utylizacji, bo po prostu co, bo jest chore, to nie można pomóc temu zwierzęciu. Kura to jest coś innego, tego się nie leczy, bo co? Bo z jakiej racji? Ograniczanie wolności, stwarzanie jakichś takich przepisów, które mają być przepisami prawa, ale w moim przekonaniu są bezprawiem stosowanym na Polakach, na narodzie polskim i zabieranie tych zwierząt właśnie to jest coś karygodnego, to jest coś, co ja będę potępiał, to jest coś, co ja będę wytykał tym ludziom, którzy są za to odpowiedzialni, czy to ci inspektorzy jacyś, którzy tam chodzą, czy powiatowy ten inspektorat weterynaryjny, czy jeszcze inni, czy politycy oczywiście polskojęzyczni, no bo to idzie gdzieś z góry, to musi być też gdzieś jakimś rozporządzeniem unijnym, żeby ludzi zmusić do tego, żeby no nie hodowali tych zwierząt, bo po co mają hodować? Jeszcze by byli zbyt zdrowi, jakby mieli taką zdrową zwierzynę u siebie, zdrową kurę, jeszcze taką by zjedli, a nie tą z marketu naszczykniętą substancjami dziwnego pochodzenia. No to to jest dla was, tak? To jest dla plebsu. Plebs ma jeść byle co, ale jak plebs sobie wyhoduje po prostu już coś dobrego, no to to nie może być. Kto wam dał prawo, żebyście wy dobrze zjedli, żebyście dobrze po prostu wyhodowali sobie coś ten. Nie macie prawa. My wam to prawo zabierzemy. I oni tak właśnie robią. Postępują w ten sposób. Zabierają to prawo ludziom do tego, żeby mieli coś swojego. Najpierw limity, później rejestrację i tak dalej. I teraz będą chodzić, sprawdzać, czy ktoś ma zdrowe, czy ktoś ma niezdrowe i tak dalej. Powiem wam, reżim totalny. Ja nie wiedziałem, że można takich czasów doczekać, ale myślę, że może być jeszcze gorzej. Nie łudźmy się, może być jeszcze gorzej. Albo ci ludzie się jakoś, nie wiem jak się temu oprzeć też tak de facto, tak? Ja słyszałem w tym vlogu, ja nie wiem, który moment wam tu puściłem, ale tam było, że ludzie niektórzy zdecydowali się nawet w lasach hodować te kury, bo się boją po prostu tych kontroli, że Przyjdą, zabiorą i ten. To już jest chore, to już jest nienormalne, to już jest upodlenie, upokorzenie totalne, jeśli mówimy o nas, Polakach. Czegoś takiego tutaj nie ma w Rumunii, absolutnie. Czegoś takiego tutaj nie doświadczycie. To jest jedna z rzeczy, która jest wielkim plusem w tym kraju, a to, jak wygląda w Polsce, to jest po prostu jakiś dramat. W tym miejscu zaczynałem tego vloga i chcę go skończyć. Muszę uważać, bo ktoś tam chodzi sobie, nie chcę, żeby ktoś myślał, że chodzę tu i specjalnie nagrywam komuś pod domem. Nie jest to zbyt miłe, ale miły widok te kury. Naprawdę coś wspaniałego. Idę. Wy napiszcie wasze komentarze, co uważacie w tej kwestii. Czy jest to normalne, co się dzieje w Polsce, czy jest nienormalne? Co się dzieje, dlaczego tak się dzieje? Czy to jest kolejny wymysł naszej pięknej, kochanej, wspaniałej Unii Europejskiej, czcigodnej? Czy to jest, czym to jest spowodowane? Jakie są wasze wnioski i opinie? Subskrypcja kanału, łapki w górę, udostępnienia. No i do zobaczenia następnym razem. Tyle z mojej strony. Pa, pa.